I fly in the sky, real high. I fly.
Cześć, witajcie, z tej strony Robek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu z gry Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się żniwami. Takim oto kombajnem, jakim jest Rostselmash i, i z headerem. Rostselmash Across pięć dziewięć pięć dziewięć pięć plus. Tak, tak, jedziemy. To jest w dodatku akurat gold, także na słomę. Tym razem na słomę robimy, gdyż potrzebuję trochę słomy. A tam stoi Ursus, nie wiem jaki tam Ursus, to jest chyba dwanaście dwadzieścia cztery z Fortuną. Stoi do transportu. Także, żeby był coś w transporcie, żeby było tak, że jest Ursus i Fortuna. No ale fajne te pokosy wychodzą. Pole niewielkie jest w miarę. Jest, są gdzieś tu procenty albo coś. Nie ma. Także nie ma procentów, będziemy się... Ona, on ma jakieś dziewięć ton. Także troszkę troszkę mm, trzeba się przejechać parę razy, ale dziewięć ton, żeby zapełnić całą taką tego kombajna trochę schodzi. No ale naturalnie, jeżeli mamy już przyczepę pięćdziesiąt ton, no to trochę dużo, pięćdziesięciotonowa. Czekajcie, muszę trochę podnieść, bo mam nawet wysoki. Wybujało mi w tym roku, w tym roku zboże. Dlatego musimy troszkę, musiałem podnieść jakiś wybój, jakiś kamień. Jeszcze nawet nie, to jest maksymalnie. A jeszcze tak jest jakoś. A jeszcze trzeba trochę do przodu może damy. O, i w takiej idealnej, może troszkę na dół. O, i w takiej idealnej pozycji jest do sieczenia mojego jęczmienia. Fajnie się siecze. Trzeba puścić, bo zapomniałbym.
Takie fajne. Ma pole niewielkie. Co tam jest? Nie wiem, co tam jest. Nawet nie chcę wiedzieć, co tam jest. Pole, no może duże, może małe, nie wiem, jak, jak wy, wy to ocenicie. Prawie tak sobie potniemy chwilę. Później pracownik, później sobie przełączam na jakąś na inną mapkę, bo chciałem sobie sprawdzić, jest taka powsta, zrobiona jest mapa Łabowa, Labowa Małopolska, dlatego ją pobrałem i chcę ją sobie posprawdzać troszkę. No i prawie mm, będzie jakaś gra, jakieś coś, żeby się pobawić, podczas gdy nie będę po prostu nagrywał, kiedy będzie mi się składało albo konwertował, konwertowało yy, yy, filmik, dlatego prawie właśnie jak nie będę miał co robić, no to prawie sobie pogram chwilę na tej łabowej. Ona niedawno wyszła, także jest świeża. Także może będzie zrobimy właśnie coś takiego jak sezon z testowania map, sprawdzanie map, tak? I, i właśnie pokażę tam parę map wydane, naturalne, które będę chciał, żeby były czterdzieści jeden procent w ciągu dwóch, więc w końcu paru przeja-, w koń-, przez parę przejazdów czterdzieści procent to i tak nieźle. Jak na, na takie zboże niepryskane, nie rozsiewane nawóz, to tak nieźle nawet. Właśnie muszę sobie włączyć ten pomat. I możemy jechać. Nawet w miarę jak czterdzieści jeden, jak mówiłem, nie pryskałem, nie rozsiewałem nawozu, gdyż po prostu nie miałem czasu, po prostu było zasiane, zasiane i robiłem się inne, inne rzeczy, jak ostatnio jest owijanie belek, teraz, teraz je zacząłem zwozić powoli, zwiozłem jedną przyczepę, teraz za-, załadowałem, nie załadowałem, bo, y, spadły mi dwie belki, jeszcze muszę załadować cztery, tak właśnie, i rozładować. Jedną przyczepę już wy-, zwiozłem. Co, ładuję Ursusem, ładuję Ursusem tym C trzysta osiemdziesiąt, a wożę tym Ursusem akurat, o tym. O, dzisiaj go akurat wziąłem do transportu z, do z przyczepy, no bo jeszcze nie był pokazywany na odcinkach, a więc prawie, prawie będzie w sam raz pięćdziesiąt dwa procent. Będzie w sam raz na niewiadome, na odcinki, które po prostu wyjdą albo nie wyjdą, jedno z dwojga, zobaczymy. Ten odcinek raczej dzisiaj jest z L S-a, dzisiaj nagrywam, jest znowu środa, jest środa i kolejny odcinek. Wczoraj był wtorek, wczoraj nagrywałem, dzisiaj nagrywam. Po prostu nie wiem dlaczego, ale nagrywam, bo gdyż mi się chce, mam czas.
Wczoraj akurat robiłem zadania, była chyba piąty, coś koło piątej, teraz jest już coś koło piątej. Także prawie idealnie, coś koło piątej i za chwilę też jak skończę nagrywać, chwilę pogram na tej łabowej. No i prawie. Czekajcie, może puścimy pracownika i obejdę sobie po Ursusa. U, minąłem. Tak, pójdę po Ursusa. Tak wygląda Ursus. Fortuna, no to jak Fortuna przyczepa, pięćdziesiąt ton. Ładowność. Dobra, teraz możemy wrócić do mojego kombajna. U. Aha. I możemy jechać dalej. Tak, nie brałem największego tego kombajna, to jest ten średni. Także jest w miarę ten kombajn. I ile procent? siedemdziesiąt. Prawie. Aha. Coś mi nie pasowało, dlaczego nie mogę wystawić rura? Już wiem, bo był zatrudniony pracownik. Dlatego nie mogłem wystawić rury. Zobaczymy, czy się zmieści się pod tą fortunę. Ale powinna bez problemu się zmieścić. No, przestań się sypać. O, za dużo żem sobie pojechał. Mhm. Dobrze. Teraz Ursusik. Jaki to w ogóle jest Ursus? Nawet nie widzę. Wystawaj rurę, dawaj. Sypiemy na fortunę pierwszy raz. Animacja fajna. Powiedzmy, że dojadę.
No, wysypuje się. Pierwsze zboże z tego roku. Chcę wejść. Jedziemy dalej. Je, i nie tracimy głowy, tniemy dalej nasze zboże. Troszkę zajdzie na chwilę. Później naturalnie może sprasuję to zboże i będzie prawie. Ech, sprasuję zboże, co ja gadam. Zgrabię i sprasuję słomę. No i będę zwoził też pod dach albo nie pod dach, zobaczę jeszcze. Tak fajnie się, tak niby się składa, że niby z dwóch tych, z dwóch pokosów jakby, w sensie z dwóch części, nie. Składałaby się teraz jakby z jednej, a za chwilę z, z jakieś szeroko to jest z dwóch. No fajnie, fajnie. No i tak będziemy zgrabiać. Cofnąć znowu muszę. I jedziemy. U mnie teraz, jak dzisiaj jest, nie, jak dzisiaj jest trzeci grudzień i dzisiaj u mnie akurat no na pecha, na pecha, na pecha nie ma śniegu. Bo stopniałem ostatnią niedzielę, os-, w tamtą niedzielę stopniami po prostu nie ma śniegu. No ale myślę, że przed świętami troszkę sypnie u mnie śniegu, gdzieś jest w górach jest, mieszkam, a więc powinno mi sypnąć troszkę śniegu na zimę tegoroczną, ale zobaczymy. Wszystko w swoim czasie, jak to się mówi. Będzie sypało, co to, co to jest za tabliczka? Aha, że nie, nie, nie wchodzić, dobra. No tu nawet fajnie oznaczenia, oznaczenia są, nalepki, nalepki, o, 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 no proszę, proszę. Postarał się, postarał się Giants. Jakby się uprzeć. V i dalej. Postarał się Giants, nalepek narobił. Bardzo dużo nalepek. Tak. Tu raz, dwa, trzy, cztery nalepki. Tu raz, dwa, trzy, tu cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, no z dwadzieścia, dwadzieścia pięć na L P G S na tym kombajnie, także nieźle, nieźle. Jeżeli tak na tym drugim Rostselmaszu tyle samo jest nalepek, no to brawo. Do każdego, każdy, widzę, każdy szczegół jest dopracowany. O. Dobra, dobra, jedziemy w taki sposób, bo już nie mam czasu na poprawki. Bo grałem w tym momencie dwadzieścia, dwadzieścia siedem minut. Nie nagrałem dwudziestu siedmiu minut, bo chwilę straciłem, żeby poustawiać maszyny, pokupywać, pokupywać, żeby przywieźć tutaj ten ciągnik, przywieźć, przywieźć Ursus, Ursusa z przyczepą, przyjechać kombajnem, bo tu gospodarka tam jest, tam. No i żeby troszkę mi zeszło, zanim przyjechałem, zanim co i tak jest, a nie inaczej. Odcinki są po piętnaście, no piętnaście minut, tak chciałbym. Chciałbym, żeby, chciałbym, żeby były po piętnaście minut. T-, tak, chciałem po piętnaście minut. No ale to y, czasami się nie udaje nagrać piętnaście minut, czasami jest siedemnaście, siedemnaście, czasami osiemnaście, dziewiętnaście minut. No to po prostu czasami jest tak, że stracę rachubę czasu i po prostu grałem, grałem, grałem. Kiedyś pamiętam, myślałem, że nagrałem piętnaście minut, wyłączyłem i okazuje się, że grałem dwadzieścia siedem minut czy dwadzieścia jeden minut nagrywałem no i troszkę zeszło. Ale myślę, że takiego z farminga jest po piętnaście dwadzieścia minut są odcinki, ale są po prostu często. Jeżeli mam czas, to na pewno będę nagrywał ile, jak, jak, jak najbardziej będę często nagrywał dla was. Po prostu, żeby były często odcinki z L S-a, bo z L S no to bardzo znana seria jest, no ale żeby nie nudziliście się, nie, nie nudziliście się, no to nagrywam wam jakieś tam odcinki. Jak będzie dobrze, no to będzie nowa seria, no to będzie część, częściej będą te odcinki. Czyli sprawdzanie map, no to na pewno będę, będą, będzie, będą częściej odcinki, przynajmniej z dwa trzy razy w tygodniu. Jeszcze Golda muszę nagrać i muszę kiedy wbić na serwer i Golda zacząć nagrywać, tylko właśnie nie wiem kiedy. Właśnie jak tylko będę miał czas, to wezmę się teraz za Golda, bo dawno Golda nie było. Teraz będzie trzeci odcinek już z, ze zwykłego.
Także może trzeba się wziąć, bo cztery odcinki są z Golda i właśnie może teraz coś nagram z Golda, jutro, nie jutro, w piątek coś nagram z Golda, a później może yy, coś nagram na multiplayer, jakieś sprawdzanie map, zobaczymy. To wszystko będzie, okaże się w czasie po prostu, kiedy będę miał czas. A jeżeli naturalnie będę miał czas, no to będzie, będą częściej odcinki i będzie wszystko fajnie. Także w miarę. No, jeszcze troszkę i będzie fajnie. Teraz sobie pojedziemy na drugą stronę, żeby puścić pracownika, żeby nam otworzył rurę, żeby wysypać mój dobytek. A od ręki, ręka jest w Ursusie. Zaczepianie do tura widać, widać w Ursusie jest. No i dodatkowo także tur jest. Chyba otwierania tych drzwi to wszystkiego nie ma, ale no cóż. To, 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 to jest czasami zbędne, a czasami fajne to wygląda. To się złączyły mi dwa pokosy. Otwórz rurę. Na końcu. Czekaj, muszę go dogonić. O. Żeby to, żeby się wysypało. No i będziemy powoli sobie kończyć odcineczek. Taki krótki odcinek ze żniw. Jeżeli co, to pojedźmy jeszcze, wysypmy. O, jedźmy jeszcze, wysypmy sobie zboże. Także jedźmy, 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 jedźmy troszkę. Silosy są na gospodarce, jak widać, no i już coraz mniej tych belek jest. No, bo zbieram, tam jest, widzicie, o, stoi Ursus. Tak. I stoi drugi Ursus, dwa Ursusy stoją. No i tutaj zacząłem trochę żniwować, ale nie wyszło. Tam są dwa Ursusy, woda, woda jest, woda jest, tak, woda jest. No i o, barierka, o, tego to żem sobie nie, tego zapomniałem, że wstawiłem, nie widziałem. O, jedziemy. Tak, jeszcze jedziemy tam, żeby wysypać to po prostu w miejsce pewne. To trzeba jechać tak. Troszkę trzeba zrobić koło, trzeba objechać trochę. Tutaj widać są słoneczniki. No i tutaj jestem John Deere'em. A tu są właśnie biny. Aha.
Tu jest Ursus. Z Mokrzyna. Aha, nie skręcę się. Dobra, mniejsza z tym. Kończymy na dziś odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie. No i zapraszam do kolejnych odcinków z Farminga Simulator dwa tysiące piętnaście. Na razie.